Witaj! Dziś przeniesiemy się do ciepłego, jesiennego lasu, pełnego kolorowych drzew i barwnych liści. Usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że jesteś w takim lesie. Zaczniemy od spokojnego oddychania, które pomoże Ci się zrelaksować. Weź powolny, głęboki wdech przez nos. Wyobraź sobie, że wciągasz w płuca świeże, rześkie powietrze z jesiennego lasu. Powietrze jest chłodne, a ty czujesz, jak wypełnia twoje ciało. Wydychaj powietrze ustami. Rób to powoli i spokojnie. Twój oddech jest jak lekki wiatr, który delikatnie porusza liście na drzewach. Poćwiczmy to trochę. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Twoje oddechy tworzą łagodny wiatr, który sprawia, że liście w naszym lesie szumią delikatnie. Teraz wyobraź sobie, że idziesz ścieżką przez jesienny las. Powietrze jest chłodne, ale przyjemne. Złote, pomarańczowe i czerwone liście wirują wokół ciebie. Słyszysz, jak szeleszczą pod twoimi stopami. Twoje stopy są lekkie i spacer jest niezwykle przyjemny. Masz na sobie ciepłe, wygodne buty. Bez trudu przemierzasz leśne ścieżki i polany. Z każdym krokiem twoje ciało jeszcze bardziej się odpręża. Twoje nogi się rozluźniają, a przyjemne uczucie relaksu obejmuje wkrótce także brzuch, ramiona i szyję. Przechodzisz pod dużym, rozłożystym dębem, a podmuch wiatru sprawia, że spada na ciebie chmura suchych, kolorowych liści. Uśmiechasz się szeroko i wirujesz wśród nich wesoło, czując się lekko i beztrosko.
W lesie nie tylko widzisz piękne kolory, ale i słyszysz dźwięki jesieni. Zatrzymaj się na chwilę i wsłuchaj w te odgłosy. Wyobraź sobie, że słyszysz wiatr szumiący w koronach drzew. Czujesz jego delikatne podmuchy także na twarzy. Może usłyszysz też krople deszczu, które miękko spadają na liście. Wsłuchaj się też w ciche odgłosy zwierząt. Jakiś ptak cicho śpiewa, a gdzieś w oddali słyszysz jeża buszującego w stercie liści. Wszystkie te dźwięki sprawiają, że twoje ciało staje się jeszcze bardziej zrelaksowane. Teraz wyobraź sobie, że podnosisz jeden piękny, kolorowy liść. Przyjrzyj się jego barwie i kształtom. To magiczny liść, który ma wyjątkowe zdolności. Relaksuje i odpręża każdego, kto trzyma go w rękach. Przyłóż liść do swojego serca. Poczuj, jak jego spokój wypełnia cię od środka. Wyobraź sobie, że ten liść świeci delikatnym, ciepłym światłem. To światło rozchodzi się po całym twoim ciele. Od serca, przez ramiona, nogi, aż do stóp. Energia listka sprawia, że stajesz się spokojny i odprężony, a liść, który przed chwilą trzymałeś w dłoni, spokojnie opada na ziemię. Jesień to czas, kiedy wszystko wokół zwalnia. Przyroda szykuje się do zimowego snu, lecz w trakcie tych długich przygotowań cieszy nasze serca wspaniałymi widokami. Możesz czerpać z nich siłę i spokój, odpoczywając w jej pięknym otoczeniu. Powoli otwórz oczy. Jesteś teraz w pełni zrelaksowany, spokojny i gotowy na to, co jeszcze przyniesie ten cudowny dzień. Polub film i zasubskrybuj kanał Pokój Spokój, aby mieć dostęp do innych nagrań relaksacyjnych i medytacyjnych. Dziękuję za wysłuchanie.